They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. 'Cause you're a royal, you're rebel, you're more than one together. However you go ever and ever after high.
Wiesz, wczoraj na princesologii Apple z pamięci wymieniła wszystkie królewskie nakrycia głowy od diademu po koronę właściwą.
To musiało być naprawdę bajeczne.
Siostrzyczko, spotkamy się po szkole w salonie fryzjerskim?
Aha, buziaczki, siostrzyczko. O, cześć, nianiu Nono.
Holly?
Nie, jestem Poppy, młodsza bliźniaczka.
Och, przepraszam, kochanie. Mam pewne um, wieści.
O co chodzi?
Wiesz o tym, że twoja siostra jest starsza o trzy sekundy? Otóż popełniłam taki mały, malusieńki błąd. Tak naprawdę to ty jesteś starsza.
Ale ja nie chcę być następną roszpunką. Wolę znaleźć swoje własne przeznaczenie. A bycie następną roszpunką jest tak ważne dla Holly. Jak ja mam jej to powiedzieć?
A wtedy ja mówię do Apple. Słuchaj, znam twoją historię lepiej niż ktokolwiek w Ever After. Wiem, że to było pyszne czerwone jabłko, które... Coś cię trapi, siostrzyczko?
Ja... A... Hej! Wypróbujmy nową suszarkę.
I wtedy na treningu bohaterów Daring wszedł na wieżę całkiem jak w swojej historii. <laughs> Dobra, odbieram bliźniacze wibracje, że coś przede mną ukrywasz. O co chodzi?
No dobrze. Wiesz, jak to jest, kiedy coś wiesz, ale... Teraz to już nie pogadamy.
Co? No dobra, siadaj. Powiedz mi, co się z tobą dzieje.
Niania Nona pomyliła nasze akty urodzenia. I ty jesteś młodszą bliźniaczką.
Co? Ale to znaczy...
Że to ja powinnam być następną roszpunką, nie ty.
Ale ja chciałabym być następną roszpunką.
A ja chciałabym być kimś całkiem innym.
Czekaj, czy ktoś jeszcze wie o tej sprawie?
Nie.
To co byś powiedziała, żeby to był nasz wielki prywatny sekret? Wtedy będziemy mogły obie wybrać swoje przeznaczenie.
Ekstra pomysł! Dzięki.
Zdecydowanie wolę nosić długie włosy.
Raven Queen, cóż arcyzłego chcesz zaprezentować w tegorocznym konkursie talentów? Nie, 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 panno Queen. Ta muzyka jest zbyt y, ładna. Oczekuję od ciebie występu odpowiedniego dla uczennicy z twoim przeznaczeniem.
Skoro moja bajka jeszcze nie zrobiła puf, to myślę, że mogę ją trochę zmienić. <laughs> Zrobić coś, wie pan, nie złego.
Tak na marginesie, Sparrow Hood jako pierwszy zgłosił się do występu z gitarą.
Sparrow wam pokaże, kto tu wymiata! Au!
Ale ja już od miesiąca ćwiczę mój solowy kawałek gitarowy.
Ćwiczenie jest dla cieniasów! Au!
Och, jeśli chcesz wojny, to będzie wojna! Och, to znaczy...
To było złe.
To była Cedarwood i jej mała kumpelka Drzazga, która zadziwiająco dobrze kłamie. Kolejna gitarowe solo naszej Raven Queen!
Raven jest czarewelacyjna.
Do czasu, aż wejdę.
Dość tego! Powiedziałam dyrektorowi, że nie chcę robić nic złego. Ale zdarza się, że musisz pokazać swą ciemniejszą stronę!
To zło wcielone!
Opłaca się ćwiczyć!
Dzisiaj będę oceniać jedno z waszych ulubionych miejsc. Zaczarowaną herbaciarnię.
Blondie Locks przychodzi do nas? To najsurowszy krytyk w Ever After.
Mamy trochę czasu. Może by tak ograniczyć te, no wiesz, <laughs> czary.
Patrzcie, jaki słodki, malutki motylek.
Lepiej bierzmy się do pracy.
No skoro tak mówicie... Och. Witamy serdecznie w zaczarowanej herbaciarni.
Szczerze mówiąc, Maddie, to nie jest dokładnie to, czego się spodziewałam.
No cóż, to jest nasza rodzinna herbaciarnia. Żadnych czarów ani szalonych pomysłów. Co mogę podać?
Hmm, um, poproszę herbatkę czaj dobrych zaklęć i batonik z krainy czarów. Mogę dostać dolewkę?
Jasne.
O! Czy to jest latający imbryk do herbaty?
Tak, dokładnie! Mamy tu jeszcze więcej szalonych i zaczarowanych rzeczy. Te zegary odmierzają czas do tyłu, a te drzwi prowadzą do nowych, kosmiczno-odlotowych miejsc! Taka jest prawdziwa, zaczarowana herbaciarnia i nie obchodzi mnie, czy dostaniemy złą recenzję, bo dla mnie to miejsce jest herbaciastyczne!
Ha. Z początku zaczarowany sklep herbaciano-pasmanteryjny wydawał się nudny, ale potem rozpętało się szaleństwo i zrobiło się mega, super czarownie! Ta herbaciarnia jest cudowna! Super! O, jakie słodziutkie maleństwo!
Nie!
Czekaj!
Jako pracę domową macie narysować drzewo genealogiczne waszej rodziny. Ale pamiętajcie, wasze prace mają być oparte na faktach.
Jeśli ktoś miałby zmyśleć swoją rodzinną historię, to tylko po to, żeby powiedzieć, że ma królewskie pochodzenie, no nie? Prawda?
No chodź, Blondie, zabieramy się za te drzewa rodzinne.
O, ale ja czuję się niezbyt... niezbyt dobrze.
Serio? Wszystko było w porządku jeszcze dziesięć minut temu.
Tak, ale jestem chora, jasne? E, e, to znaczy, baw się dobrze, beze mnie.
Blondie, czy ty udajesz, że jesteś chora, żeby nie robić drzewa genealogicznego swojej rodziny?
Ależ skąd ja? Och, masz rację. Cupid, moja rodzina jest tylko... Ach, w małym stopniu królewska, więc to chyba może znaczyć, że ja wybieram przeznaczenie, którego pragnę. Czy w tym momencie jestem, tak formalnie jestem rebelsem?
Blondie, royalsi też dokonują wyborów. Oni wybierają podążanie za tradycją i akceptują swoje historie. Jeśli czujesz w głębi serca, że jesteś royalsem, to musisz wszystkim to oznajmić.
A z kolei mój wujek Elmer należy do tej gałęzi naszej rodziny.
No i em, dlatego, chociaż nosimy takie same nazwisko, my nie jesteśmy spokrewnieni z Charmingami ze Stumilowego Lasu, ani z Charmingami z Nibylandii.
Ani z tymi Charmingami, którzy jeżdżą na czarnych rumakach.
Kto by pomyślał, że jest tyle rodzin Charmingów w baśniowym świecie?
Kiedy moja mama została przyłapana przez niedźwiedzie, obiecała być grzeczną dziewczynką i zamieszkała w magicznym, uroczym zakątku. Skąd pochodzi stara linia Loksów. Tam została wybrana królową swojej społeczności, tak jak jej mama przed nią i jej mama przed nią.
Uważam, że twoja królewska opowieść jest czarująca.
Patrzcie, oto Poppy O'Hair. Siostra bliźniaczka Holly O'Hair i córka Roszpunki. Dziś jest jej pierwszy dzień w liceum Ever After. Ona jeszcze nie ma swojego przeznaczenia, za to Holly ma dziedzictwo Roszpunki, jako że jest starsza o włos.
Ty zawsze mówisz te ciekawsze kwestie.
Wybrałaś już dla siebie przedmioty?
Przepraszam, ale nie. Z jednej strony magiogia to musi być mega czad. Kocham magię. Ale trening bohaterów też mnie bardzo fascynuje. Kto nie chciałby stoczyć walki ze smokiem?
No cóż, Poppy, decyzję musisz podjąć dzisiaj. Lekcje zaczynają się jutro.
Jak tam rozmowa z Babą Jagą?
Zapędziła mnie w kozi róg. Powiedziała, że mam wybrać swoje przeznaczenie do końca dnia.
Może popytaj ludzi w szkole, co tak naprawdę najbardziej lubią w swoich historiach.
Dzięki, Holly! Jesteś bajeczna!
Bycie royalsem nie jest łatwe, trzeba się napracować, żeby królestwo było szczęśliwe. Ale umawiasz się z książętami, żyjesz w zaczarowanych zamkach. Oczywiście czasem trzeba zjeść zatrute jabłko.
Jeśli jesteś rebelsem, to wcale nie musisz być zły. Nie cierpieć pędów fasoli, czy ludzi, którzy na nie wchodzą.
No wiesz, jeśli jesteś royalsem, to możesz każdy dzień przeżywać na maksa.
A czy nie jest ważniejsze, żeby być tym, kim chcesz, niż ukrywać to, kim naprawdę jesteś?
Absolutnie słuszna uwaga. Kto ci robił pasemka?
A moja mama. A, muszę lecieć!
No i? Zdecydowałaś się już na coś?
Cóż, postanowiłam, że nie opowiem się po żadnej ze stron.
Dziewczyno, błagam, musisz się na coś zdecydować.
Po rozmowach ze wszystkimi doszłam do wniosku, że zarówno bycie royalsem, jak i rebelsem jest absolutnie ekscytujące, więc zamierzam obejść przepisy i wybrać obie strony. Tak!
Podoba mi się twój styl. Też próbowałem wybrać swoją lepszą stronę, ale wybrałem w końcu obie. <laughs>
They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. 'Cause you're a royal, you're rebel, you're more than one together. However you go, ever and ever after high.